Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek będzie taki bardzo aktualny, ponieważ porozmawiamy o obecnych cenach. Jak wojna Rosja-Ukraina wpływa bezpośrednio na ceny, jak będzie wpływała na ceny jajek, na ceny drobiu, na ceny pasz, bo jest to bardzo istotne. I słuchajcie, może zacznę od tego, jeżeli chodzi o paszę, że tak naprawdę Rosja jest głównym eksporterem, przywoziła do nas właśnie pszenicę. Pszenica, wiadomo, to jest pasza dla kur, gdzie tak naprawdę pszenica jest głównym składnikiem pokarmowym dla kur. No i tutaj musimy się liczyć z tym, że ta cena pójdzie w górę. Co się z tym wiąże? Wiąże się to z tym, że i tak najwięcej finalnie zapłaci za to konsument, no bo producent po prostu podniesie cenę. Jeżeli e, producent, osoba, która produkuje tą paszę, firma, dajmy na to, będzie sprzedawała po jakiejś cenie e, hodowcy kur, jakiejś fermie, no to siłą rzeczy ona będzie musiała podnieść cenę, więc ferma zapłaci za nią więcej. Jeżeli ta ferma ma kury na to, żeby y, później produkować jajka i te jajka sprzedawać, no to siłą rzeczy produkt finalny, czyli jajka, yy, cena się podniesie, gdzie tak naprawdę my więcej zapłacimy. Jeszcze jeżeli ta ferma sprzedaje bezpośrednio do klientów, to jest pół biedy, natomiast z reguły yy, fermy tak nie sprzedają, tylko już bezpośrednio fermy sprzedają, moi drodzy, do sklepów, gdzie tak naprawdę jest następny pośrednik albo do hurtowni, gdzie hurtownia podwyższa cenę i potem jeszcze sklep podwyższa cenę i finalnie my jako konsumenci najwięcej za to płacimy. Jeżeli mamy swoje kury, oczywiście nas to nie interesuje, ale warto o tym wiedzieć, że finalnie i tak końcową cenę ponosi konsument, czyli my. Co jest o tyle istotne po prostu, że każdy wzrost cen odbija się na nas. Następna kwestia, słuchajcie, to jest cena benzyny. Ja pomijam, jaka w tym momencie jest cena na giełdzie, jaka jest cena za baryłkę ropy, bo to też jest istotne. Natomiast tak jak widzicie, też trochę przez panikę ludzi, która została wywołana właśnie tym, że jest wojna, że trzeba gromadzić zapasy, tak jak dwa lata temu, wiadomo dlaczego gromadziliśmy, bo pojawiła się taka inna choroba, no i ludzie też zaczęli delikatnie mówiąc panikować. Teraz mamy yy, wojnę, Rosja, Ukraina, oczywiście ta wojna się toczy osiem lat, tylko no teraz tutaj przeszli bliżej, no i wywołała się taka, a nie inna panika. Nie wchodźmy w sprawy polityczne, każdy ma swoje zdanie na ten temat, ale do czego dążę? Do tego, moi drodzy, że jeżeli się pojawiła panika, ludzie zaczęli wykupywać, nie wiem jak u was, możecie się podzielić w komentarzu, u mnie stało po czterdzieści pięćdziesiąt samochodów te pierwsze dwa dni do jednego dystrybutora, co odbiło się oczywiście na cenach, no bo wiadomo, popyt, podaż. Zwiększył się dużo popyt, więc szczególnie te stacje prywatne stwierdziły, że złapały okazję, no i zaczęły ceny podwyższać. Przez chwilę były ceny po osiem złotych, teraz już trochę te ceny spadły, natomiast musimy się przygotować na to, że te ceny będą, będą wyższe. I tak, moi drodzy, jeżeli chodzi o moje zdanie na ten temat, no to Śmiałem się trochę z tego, że rolnicy podjeżdżają wielkimi samochodami, z beczkami, ładują paliwo. Słuchajcie, nie było to głupie. Z tego względu, że teraz przez tą panikę, jak to paliwo zdrożało, a oni kupowali po te sześć złotych, a teraz paliwo już kosztuje w niektórych miejscach po siedem pięćdziesiąt, to tak naprawdę jeżeli oni na bieżąco do maszyn potrzebują tego paliwa, no to po prostu im się to, im się to opłacało, im się to kalkulowało, więc jakby to rozumiem. Natomiast osoby, które jeżdżą samochodami osobowymi, myślę, że tutaj bez przesady nie ma co też panikować, denerwować się. Siłą rzeczy wiadomo, że to paliwo zdrożeje, natomiast miejmy nadzieję, że nie zdrożeje za bardzo. I odnosząc się teraz do rynku kur, wiadomo, że też przez to właśnie e, oczywiście jest to transport, także dowie- dowiezienie tego towaru, czy to drobiu, czy to jajek, też kosztuje, więc te ceny po prostu fi- fi- fizycznie pójdą w górę. I tutaj nie mówię tylko o jajkach, moi drodzy, czy też o kurach, ale również o warzywach i innych, e, i innych owocach i warzywach. Z tego względu, moi drodzy, że po prostu na przykład ceny nawozów, nawóz będzie bardzo drogi, gaz jest drogi. To wszystko się robi coraz droższe, dlatego po prostu trzeba jak najlepiej starać się rozporządzać jak najlepiej, żeby po prostu w miarę uniknąć tych cen. Co ja polecam, moi drodzy, przede wszystkim jak się przygotować, bo tutaj pierwsza część odcinka była właśnie o tym, jak ja widzę przyszłość właśnie rynku drobiarskiego, jak to wygląda obecnie i jak się przygotować na inflację, jak się przygotować na kwestie związane właśnie z podwyżkami cen. Przede wszystkim, moi drodzy, fajnie jak każdy z was, myślę, że większość osób ma kawałek ziemi, żeby była w miarę niezależna, żeby miała jakieś warzywa swoje, żeby zobaczyła, jak to fajnie mieć jakieś tam warzywa swoje, czy drzewka owocowe, czy warzywa, marchewkę, pietruszkę, buraki, por seler, jakieś takie podstawowe. Wtedy jesteśmy mniej uzależnieni od innych, od innych dyskontów, innych ludzi, innych sklepów. Wtedy mamy coś swojego, też widzimy, że ma to inny smak, ale pomijając smak, po prostu jesteśmy wtedy w jakiś sposób niezależni. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, fajnie jest mieć zakumulowaną jakąś gotówkę, może niekoniecznie właśnie w pieniądzu, <clears throat> w złotówce, bardziej w walutach twardych. <clears throat> I tu jeżeli chodzi o waluty twarde, no to mam na myśli czy to dolara, czy to euro. Jak widzicie, dolar dużo skoczył, euro skoczyło, rubel wiadomo, że się obniżył, złotówka również się obniżyła. Dlatego fajnie by było nawet na te pół roku co najmniej te oszczędności mieć zgromadzone, żeby na spokojnie sobie żyć, żeby się nie przejmować, że coś się może wydarzyć. E, Także pierwsza rzecz to jest ziemia, żeby być trochę właśnie niezależnym, a druga to jest to, żeby mieć jakieś oszczędności. I trzecia rzecz, moi drodzy, załatwcie wszystkie niepotrzebne sprawy, żeby się nie stresować, nie denerwować. Mam tutaj na myśli na przykład chodzenie do dentysty, do fryzjera, do okulisty, no bo wiem, że takie rzeczy na nas czekają, musimy to zrobić, a dużo ludzi się stresuje, że już nie zdąży, że coś się stanie w Polsce. Słuchajcie, nie przejmujcie się tym, natomiast zróbcie to, żeby mieć po prostu spokój ducha, żeby się tym wszystkim jakoś tam bardzo nie przejmować.
E, I następna rzecz, moi drodzy, e, jeżeli chodzi o inwestycje, również Wam polecam, natomiast tutaj mówię, ja bym się skupił, w moim przypadku ja się skupiam tylko na ziemi właśnie, żeby to powiększać, bo wiadomo, tej ziemi nam nie przybędzie. I to jest z takich właśnie ważniejszych informacji, które chciałem Wam przekazać, tutaj przedstawić, jak to wygląda z mojej perspektywy. E, Natomiast jeżeli chodzi właśnie o, o całokształt, o kwestie związane z, z rynkiem drobiarskim, no to tak jak mówię, ceny w górę, co też odbije się finalnie na nas konsumentach, więc fajnie jest mieć coś swojego, fajnie jest o to zadbać po prostu, żeby nie być zależnym od innych instytucji, czy też jakoś bardzo od państwa. <coughs> Także moi drodzy, to wszystko, jak widzicie, kurki sobie chodzą po wybiegu, nie jest dzisiaj jakoś bardzo zimno. Ja się trochę delikatnie zaziębiłem, ale mam nadzieję, że to przejdzie. I tak, moi drodzy, gdyby się pojawiły jakieś pytania, oczywiście piszcie. Myślę, że odcinek dzisiaj dość przydatny. Tutaj chciałem wam właśnie tak parę takich informacji przekazać, powiedzieć. Oczywiście w miarę oszczędzajcie, nie wydawajcie na głupoty. To nie w sumie jest czas teraz, żeby wydawać na głupoty. Bardziej, żeby się skupić na rzeczach ważnych, żeby po prostu pewne rzeczy nas, <clears throat> nas nie ominęły. Także moi drodzy, to by było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz, co myślicie. Teraz na dniach myślę, że się będą pojawiały odcinki, także na bieżąco będę wam te odcinki nagrywał. I wracając jeszcze do tego, moi drodzy, co należy zrobić. Ja uważam, że na razie nie ma się co denerwować, stresować, trzeba robić swoje, nie myśleć o tym. Taka moja opinia, to jest tylko i wyłącznie moja opinia. Muszę wam powiedzieć szczerze, ja telewizji za bardzo nie oglądam, czasami coś przejrzę w internecie, jakieś takie podstawowe informacje, natomiast ja tego nie oglądam, nie denerwuję się, nie nakręcam. Na razie wszystko jest w porządku, także nie martwcie się. Wiem, że jest źle, natomiast w niektórych sektorach, natomiast no, nic nam to nie da, że się będziemy zamartwiać. Także to by było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję, trzymajcie się, cześć.